Dziękuję, Pani Dyrektor. E, może sobie stanę tutaj. E, na pewno część Państwa mnie zna, część pewnie dopiero teraz pozna. Nie, postaram się nie, nie zabierać dużo czasu, ale to, o czym chciałem dzisiaj mówić, to e, zajmuję się rehabilitacją, e, sprawami, z bólami kręgosłupa, e, jakimiś sprawami związanymi ze stabilizacją tego kręgosłupa. E, zajmujemy się jako gabinet e, ogólnie pojętą rehabilitacją pozabiegową, pooperacyjną, również po udarach, po wylewach. E, mamy gabinet w Kiełpinie na ulicy Starowiejskiej trzy. I jeżeli odpukać będzie taka potrzeba, tak, to zapraszamy do nas, tak? Jeżeli ktoś sobie nie radzi z bólem e, i chce, że poprawi swój, swoje funkcjonowanie codzienne, to zapraszamy. Ale zrobię sobie antyreklamę, bo będę mówił o tym, co, co można zrobić, żeby uniknąć bólu, tak? Mam tylko, przygotowałem się na dłuższą prezentację, ale pani dyrektor mi już tutaj określiła, że muszę się streszczać, więc będę się streszczał. Po kolei może. Zdrowy kręgosłup z głową to nie tylko terapia i ćwiczenia. To też pewien cały proces myślowy, który trzeba, każdy z nas musi przerobić. Jeżeli my chcemy pozbyć się na trwale bólu, to musimy przestawić swój sposób myślenia. Będę, będzie, będę mówił tutaj nie tylko o jak sobie z tym radzić, ale też cało, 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 obejmę całokształt, czyli nie tylko ćwiczenia, nie tylko jakaś terapia, ale również higiena żywienia. O tym będzie w dalszej części. Prawidłowa stabilizacja sylwetki naszego ciała, czyli dbanie o prawidłową pracę mięśni głębokich. Czy ktoś z Państwa słyszał o takim pojęciu jak mięśnie głębokie? Widzę, że nie ma, nie ma tutaj, że tak powiem, odważnych póki co. E, o co chodzi z tymi mięśniami głębokimi? To są mięśnie tak zwane rdzeniowe, tak się nazywa, które mają zasilanie bezpośrednio z kręgosłupa. Um, ich zadaniem jest utrzymywanie prawidłowej sylwetki, prawidłowej stabilizacji całego ciała. Ale dlaczego o nich mówię? Często na przykład spotykam się z tymi pacjentami taką opinią, że o, ja cały czas w ogródku robię, cały czas na zewnątrz, coś, coś, a mi bolą plecy. To nie o to chodzi. My często wykonując takie codzienne prace, um, przyjmujemy jakąś pozycję. Tak, tak. Utrzymujemy ją dłużej przez dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut. To nie wpływa na to, że my coś dźwigamy, siłujemy się i jest lepiej. Nie. Mięśnie, żeby efektywnie pracować, żeby, żeby nasz układ, układ kostny, układ szkieletowy, mięśniowy był sprawny, potrzebują tlenu. Musi być podjęty wysiłek o większej intensywności, tak żeby nasze płuca się zmęczyły, żeby dostarczyć ten tlen do naszych mięśni. <clears throat> Mięśnie głębokie, definicja. To jest to, o czym mówiłem. To są mięśnie posturalne, mięśnie stabilizujące lub inaczej nazwane mięśnie tonicznymi. Mają tak zwane określenie z angielskiego słowa core, czyli rdzeń. To są mięśnie, które są zasilane, na przykład mięśnie dłoni, tak? One idą sobie układem nerwowym, tak? Są, są gdzieś tam zawiadywane przez korę ruchową i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mięśnie rdzeniowe to są mięśnie, które unerwienie mają z samego kręgosłupa. To są, najba- to są najważniejsze mięśnie naszego ciała. Jest takie ćwiczenie, zresztą to będzie później omawiane, na tak zwana, tak to się nazywa Superman, kiedy leżymy na podłodze, um, mamy ręce wyciągnięte, nogi wyciągnięte, podnosimy je na piętnaście sekund. I proszę mi wierzyć, nawet fac- silni faceci, um, potężnie umięśnieni, którzy mają problemy z kręgosłupem, nie są w stanie dłużej niż piętnaście sekund utrzymać rąk i nóg w powietrzu, bo nie mają wzmocnionych mięśni rdzeniowych. Funkcje. To są, jeżeli chodzi o ćwiczenie tych mięśni, tak, bo to głównie o to chodzi, to, to jest tak zwana praca izometryczna. Co to oznacza? To znaczy, że musimy podczas tego ruchu przyjąć jakąś odpowiednią postawę i poprzez regulację oddechu przeponowego, czyli nos, usta. Czy ktoś wie, co to jest właśnie oddech przeponowy? Ktoś z Państwa na przykład chodzi na jogę albo na jakieś, jakieś tego typu ćwiczenia? Albo miał czas może na, na to, żeby zająć się sobą, bo, bo doskonale wiemy, że wszyscy pracujemy tutaj, ze mną włącznie, ale jest taki moment w życiu, że trzeba o siebie zadbać. Czy ktoś z Państwa chodzi na jakieś dodatkowe zajęcia gdzieś? Może ktoś coś powie na ten temat. Czy nie ma takich osób? Na przykład na jakieś e, e, ćwiczenia wzmacniające kręgosłup. Nie ma poważnie? Tutaj nikogo? Czyli jesteście zdrowi generalnie, tak? Można tak powiedzieć. Nikogo nic nie boli? Dobra, inaczej. Niech podniesie rękę osoba, której nic nie boli. Okej, dobra, no to już widzimy, tak, że to jednak rzadkość jest. Natomiast do czego zmierzam? Zaraz pokażę Wam zdjęcie pana, którego gdzieś tam jakiś czas temu znalazłem. O! Może nie widać z daleka, ale ten pan ma osiemdziesiąt lat. Co on robi? On jest na takim, sto, takim, takim rozkładanym stołeczku. Leży sobie na brzuchu, ma nogi wyciągnięte, ręce wzdłuż tułowia, głowa na wysokości. Tak? Ten pan ym, y, był po jednej operacji kręgosłupa, groziła mu druga, trzecia i tak dalej, i tak dalej. Obyło się po pierwszej. Zaczął pracować nad napięciem właśnie tych mięśni głębokich. Ćwiczenia, codzienne ćwiczenia, to jest piętnaście dwadzieścia minut ćwiczeń dziennie, czasami dziesięć, w zależności od tego, jaki, w jakim stanie jesteśmy. I to już robi robotę.
Ważne, żebyście zwrócili uwagę, że dużo możemy zrobić pracując sami, tylko wymagana jest organizacja. Trzeba znaleźć w ciągu dnia te piętnaście dwadzieścia minut na to, żeby o siebie zadbać, żeby, żeby po prostu móc odłączyć się od życia dnia codziennego i popracować troszeczkę nad sobą. To jest charakterystyka tych mięśni, tak? To, o czym mówiłem. Tu, tu mamy kręgosłup, ten mięsień idzie wzdłuż tułowia, tak? On, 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 on tam zasila też pracę przepony i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy się w to, w to, za, w to zagłębiać. <clears throat> Natomiast powiemy sobie o tym mięśniu. To jest mięsień poprzeczny brzucha. Dlaczego będę o tym mówił? Bo, to, bo tutaj większość jest kobiet, a sporo kobiet po cesarkach, po porodach, po różnych historiach ginekologicznych ma problemy, żeby z tak zwanym rozejściem kresy białej, czyli z takim jakby wypukliną brzuszną, tak? Często kobiety na przykład chcą się odchudzać, chcą, no, żeby ładnie wyglądać, to poprawić, poprawić sylwetkę, a ciągle ten brzuch zostaje. Tak? Jest problem, nie można go zgubić. To nie jest to, że jest jakaś zła dieta, czy, czy, czy jakiś, nie wiem, zły sposób podchodzenia do, do ćwiczeń. Chodzi o to, że to jest mięsień, który otacza bezpośrednio, mówiąc kolokwialnie, w nasze flaki, czyli nasze wnętrzności, czyli trzewie, tak? I jego ćwiczy się w odpowiedni sposób. Są odpowiednie pozycje, na przykład taka deska przodem, że to, to tylko i wyłącznie on w tej pozycji wykonuje pracę. I wtedy te problemy yy, właśnie z tym rozejściem tej kresy białej, nie będę teraz się pytał, kto ma to, bo to nie o to chodzi, nie będę tutaj u, u, jakby u, u, intymnych spraw wyciągał, ale pracując odpowiednio yy, na ten mięsień, można naprawdę fajnie zniwelować ten, te, ten, te deficyty związane właśnie z, z tym wydętym brzuchem albo z problemem z tym brzuchem. Tak? Mięśnie skośne brzucha. Czasami są takie sytuacje, ja mam często u siebie w gabinecie, że mamy pacjenta, który po urazie kręgosłupa przychodzi tak wygięty, albo o, w ten sposób się porusza. Ktoś z Państwa widział kiedyś taką osobę? Taką powykręcaną po, po urazie kręgosłupa? Nie? Ojej, jak wy zdrowi, zdrowi ludzie jesteście. Ja, to ja was zazdroszczę. Ja to niestety z tym mam czynność codziennie. I to również są, ten mięsień odpowiada właśnie za prawidłową stabilizację, często po wypadniętych dyskach właśnie, po jakichś uszkodzeniach, po, po nawet po przepuklenieniu jądra miażdżystego. To jest takie uszkodzenie dysku, e, gdzie pęk, pęka taki pierścień, tak, który, ota, który, który otacza wnętrze dysku i wtedy następuje porażenie nerwów i ta, ta osoba porażona po prostu o, albo tak, albo gdzieś tam kuleje, po prostu jest jak taki, jak to nie wiem, Dzwonik z Notre Dame, nie wiem, czy ktoś z Państwa pamięta taki film. Tak to mniej więcej wygląda. No właśnie, przepona. Oddech przeponowy.
Nerw przeponowy od, i przepona jako mięsień to jest podstawowy tak naprawdę organ, który reguluje, e, reguluje napięcie naszego organizmu pod od strony tak zwanego układu wisceralnego. Co to jest układ wisceralny? To jest układ, który na przykład jest coś takiego, że na przykład podejmie, jest duży stres danego dnia, coś się dzieje, tak? I nagle następuje takie potężne spięcie, przyspieszony oddech, tak? I próbujemy, nasz organizm próbuje się zaadaptować do nowej sytuacji. I umiejętność oddychania e, przeponowego pozwala na obniżenie tego poziomu stresu. To jest, jest taka fajna metoda, metoda Wima Hofa. E, to jest e, człowiek ze Skandynawii, który opatentował sposób oddychania, um, oddychania właśnie przeponowego. Świetna sprawa. Polecam, jak ktoś z Państwa ma, albo, albo na przykład ma przykład takie od, właśnie często ulega nad takim wzmożonym napięciem, że od razu przy jakimś stresie się zaczyna na, spinać i blokować, tak? To to jest dobra metoda e, pracy, pracy przeponowej, oddech, oddechem przeponowym, żeby pozbyć się tego napięcia. Nie trzeba gdzieś potem iść do fizjo czy do masażysty, żeby, żeby mm, rozmasować kark czy plecy. To już robi robotę. Zresztą dziewięćdziesiąt procent tych ćwiczeń na mięśnie głębokie robi robotę. Nie trzeba naprawdę, to jest naprawdę ryzyko, że będzie jakiś uraz kręgosłupa później jest minimalne. No i to jest temat dla kobiet. Mięsień miednicy, nietrzymanie moczu. Bardzo popularne, szczerze od razu powiem, że pięćdziesiąt procent moich pacjentek ma problemy z nietrzymaniem moczu. Niezależnie od wieku. To jest problem, który, który tak naprawdę często, o którym się nie mówi, kobiety też nie mówią, nawet partnerzy, ich mężowie nie wiedzą o tym, że kobiety mają takie problemy. A wam powiem od razu, że warto o tym rozmawiać. Naprawdę. Warto o tym mówić, bo to też pokaz, bo to, bo to działa w dwie strony. Bo facet nie mówi o swoich problemach z prostatą, o tym, że wstaje pięć razy w ciągu nocy albo w ogóle, no są różne historie. Ale jeżeli my zaczniemy otwarcie mówić o takich rzeczach, to to trzy czwarte nowotworów prostaty lub e, problemów z, z nietrzymaniem moczu, z takimi różnymi rzeczami funkcjonalnymi, które przeszkadzają na co dzień nam funkcjonować, są do ominięcia. Często to jest w naszej głowie się dzieje, tak? Plus wiedza na temat, na temat ćwiczeń, które mogą wzmocnić te mięśnie, powoduje to, że tak naprawdę komfort funkcjonowania codziennego jest dużo, dużo wyższy. Także um, Trzeba trochę odczarować ten temat. Na pewno mało się o tym mówi, e, za mało. Ta wiedza generalnie jest dostępna wszędzie, tak? Ale ja z doświadczenia gabinetowego połowę problemów z kręgosłupem często powiązane są z nietrzymaniem mięśni dna miednicy. W jaki sposób? Już tłumaczę. Kobiety, które nie trzymają, mają problemy z nietrzymaniem moczu, robią coś takiego. Nogi do środka. Napinają mięśnie. Zwiększa się prężenie mięśni przywodzicieli, następuje rotacja w miednicy. Jak, jak miednica zaczyna rotować, czyli się obracać, następuje ucisk na dyski. Koniec, kropka. Cała filozofia. Tak to wygląda.